Siema. <laughs> Tak, nareszcie pokazuję twarz po 3 latach utworzenia kanału. Mój brat mówi, że wyglądam jak Dream. Mam podobne włosy, podobną szczękę i chyba podobny kolor oczu. Zobaczmy, czy to prawda. Uwaga, puszczam to. 5, 4, 1. <laughs> Tak wyglądam. Jestem. Niska bateria, kurde. Jestem Tomasz. Od 9 lat nagrywam. Idzie praktycznie 10. rok. No i się cieszę, że teraz mogę pokazać twarz, z wami się przywitać, pokazując tą twarz, że w końcu widzicie, jak wyglądam. No i pytanie, czy wyglądam jak Dream? Nie. Ja nie widzę nic w tym. Może gdybym ściął trochę te włosy, to by wyglądał jak on. Ale tak to nie, poczekajcie, podłączę telefon. Okej, ładuje się. Więc super. Tak, to jest mój tutaj mój setup, tak jak pokazywałem wcześniej. No ogólnie super. Ogólnie też chcę zmienić ten setup, bo ja mam tutaj trochę małe biurko, znaczy tutaj mam nieco dłuższe, ale to jest jedno wielkie biurko. Tutaj na przykład mogę robić lekcje albo coś ogólnie, nie wiem, robić. A tutaj nagrywam, więc tutaj też jest trochę mało miejsca. No i muszę taki prosty komputer kupić, już ten. I muszę takie proste biurko kupić. Więc dzięki za oglądanie. Krótki filmik nie dosyć, ale z kamerką. Trzymajcie się. Do zobaczenia i widzimy się w poniedziałek na live.